To, że tu jesteś, to jest dowód na to, że wszystko, co próbowało cię złamać, przegrało. To, że otrzymaliśmy łaskę wiary i ta wiara wciąż w nas się tli, to jest dowód na to, że Bóg naprawdę ma nas w swojej opiece. Dzisiaj o wierze, o wartości wiary mówi autor listu do Hebrajczyków. Czym jest wiara? Co to jest wiara? Święty Paweł przed śmiercią dziękuje za jedną rzecz Bogu, za którą najbardziej jest mu wdzięczny, to jest, że wiarę zachował. Najprościej mówiąc, wiara to jest więź z Panem Jezusem. Najprostsza definicja wiary. Przyznam, że dla mnie jednym z dowodów na działanie Ducha Świętego są ludzie, którzy żyjąc otoczeni jakimś złem, zachowali w sobie wewnętrzną wolność. Że kiedy ich świat wydawał się być pogrążony w mroku, to w tych ludziach rodziła się iskra nadziei. Mam znajomego i przyznam, że duchowo jest to mi bardzo bliska osoba, który na skutek błędów w młodości został aresztowany i spędził cały rok w więzieniu. I kiedy tam trafił, to doświadczył, pierwszą taką rzeczą, którą odkrył, to doświadczył, no co to znaczy brak wolności. On opowiadał, że kiedy wyszedł z więzienia i zobaczył na ulicy pęknięte płytki chodnikowe, to chciał je całować. Jakie one są wolne, bo pękają tak, jak chcą. Kiedy został aresztowany, był osobą niewierzącą, nie miał wiary. Nad ranem do jego domu przyszli policjanci w kominiarkach, skuli go kajdankami, wyprowadzili. W jednym momencie stracił bardzo dobrą pracę, a będąc w areszcie dowiedział się, że jego żona jest w ciąży i nie mógł zrobić nic. Dopadła go całkowita bezsilność. Z człowieka sukcesu nagle stał się symbolem całkowitej porażki. I właśnie wówczas, w tym największym mroku, poprosił o Pismo Święte, zaczął je czytać i poprosił Boga o pomoc. Boga, którego nie znał. I pojawiła się w nim wtedy jakaś iskra, która rozbłysła pośród ciemności. Mówi, że właśnie wówczas spotkał miłość i odkrył, że ta miłość jest osobą. Spotkał Boga. Od tej sytuacji minęło już ponad dwadzieścia lat i ta miłość niesie go do dzisiaj.
Jest taki dział w filozofii, który nazywany jest fenomenologią. Jeden z jej twórców, Husserl, nawiasem mówiąc, nauczyciel świętej Edyty Stein, mówił, że w człowieku istnieje pewien intuicyjny poziom postrzegania prawdziwszego i głębszego. Często bywa tak, że osoby pogrążone w jakiejś rozpaczy czy depresji mają problem, żeby przypomnieć sobie jakąś sytuację pozytywną, a nawet jeżeli sobie ją przypomną, to mechanizmy depresyjne sprawiają, że one unieważniają jakiekolwiek wydarzenie, które było pozytywne. Osoba znajdzie tysiąc powodów, że to wydarzenie albo się nie liczyło, albo no i co z tego, że było. Na poziomie właśnie głębszym, tym intuicyjnym, odkrywamy, że są takie momenty, w których działał Duch Boży. Że gdyby tych momentów nie było, to byśmy dzisiaj nie żyli. Więc jeżeli człowiek jeszcze żyje, to jest przesłanka ku temu, że da się go jeszcze odzyskać. Dlatego to, że tu jesteś, to jest dowód na to, że wszystko, co próbowało cię złamać, przegrało. Że Bóg jest od tego większy. W liście do Hebrajczyków słyszeliśmy o Abrahamie, który, to jest ładne stwierdzenie, zaufał nadziei wbrew nadziei. Czyli to jest coś więcej niż uczucie. Słowo Boże mówi dalej, że z człowieka już niemal obumarłego powstało potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie. Jedynie Duch Boży potrafi ożywić to, co wydaje się umarłe. Święta Edyta Stein, Żydówka, która przeszła na katolicyzm, żyje w czasach, kiedy nazistowska partia dochodzi do władzy. Jej życie staje się coraz trudniejsze, a jednocześnie w samej Edycie dokonuje się jakaś nadprzyrodzona przemiana. To, co miało ją zniszczyć i złamać, w sposób nieprawdopodobny ją uświęciło. Błogosławiony Władysław Bukowiński, więzień sowieckich łagrów, który lata spędził w potwornych warunkach w komunistycznym gułagu. A wiecie, co wyznał przed śmiercią? Całe życie miałem w sobie przekonanie, że jestem na właściwym miejscu.
Taki człowiek ma w sobie wolność Ducha Świętego. Ksiądz Tadeusz Fedorowicz w czasie wojny aresztowany przez N K W D, kiedy wspomina pobyt w więzieniu w Kazachstanie, gdzie był tak głodny i tak wychudł, że nie mógł już siedzieć na twardym krześle, to o tych wszystkich swoich cierpieniach i trudnościach pisze bez cienia goryczy. Tak by opisywał zjawiska klimatyczne. Natomiast o dobrych spotkaniach, o ludziach, którzy mu pomagali, pisał z wielką życzliwością, z radością, z dziękczynieniem. Właśnie jak się czyta jego zapiski, jego wspomnienia, to zadziwia brak jakiejkolwiek goryczy w stosunku do krzywdzicieli. Taka postawa byłaby niemożliwa bez mądrości Jezusowego krzyża. Święty Maksymilian Kolbe, święty Zygmunt Szczęsny Feliński, biskup Ignacy Jeż. Próbowano ich zniszczyć, a to, co ich jakoś tak bardzo charakteryzuje, to jest pogoda ducha i też niesamowita ufność w Bożą opiekę. To, co miało ich zmiażdżyć, w konsekwencji przyczyniło się do ich uświęcenia. Mieli w sobie wiarę, czyli więź z Jezusem. Taka postawa oczywiście byłaby absolutnie niemożliwa bez działania Ducha Świętego. To Duch Święty dał tym ludziom nadzieję, kiedy panowała rozpacz. Jak u Abrahama zaufał nadziei wbrew nadziei. Każdy z nas podczas Chrztu Świętego otrzymał Ducha Świętego i został napełniony Bogiem. Każdy z nas. Chrześcijanin to jest człowiek, kto ma świadomość obecności Boga w sobie. I każdy z nas na mocy chrztu może ożywiać w sobie wiarę. Bo wiara to nie jest emocja. Wiara to nie jest uczucie. Wiara to jest decyzja na to, że ja chcę być wierny Bogu i temu różne uczucia towarzyszą. To jest decyzja na to, że ja chcę utrzymać więź z Jezusem. Jest takie mądre powiedzenie, że odwaga to omodlony lęk. I w życiu z Bogiem różne uczucia nam mogą towarzyszyć, ale podejmuję decyzję, że w tym, co jest, czego może nie rozumiem, ja chcę zawierzyć się Bogu. Chcę, aby Jego wola wypełniała się we mnie, bo On jest znacznie większy i znacznie mądrzejszy niż ja. I wie, jaką drogą doprowadzić mnie do zbawienia. Tajemnica świętości jest tajemnicą wewnętrznego działania Ducha Bożego w nas. Bracia i siostry, Co daje siłę w naszym życiu, kiedy przychodzi próba krzyża? Co nadaje sens naszemu trudowi? Co nam daje siłę, kiedy jesteśmy posłani między wilki? Co to jest? To zaufanie, że jest przy mnie Jezus, że jestem kimś ukochanym przez Boga. Jak przestaję to widzieć, to gubi się gdzieś sens wszystkiego, wszystkiego, co robię. I nic cię nie przeprowadzi przez mroki tego świata, jak właśnie to zaufanie, że Bóg jest z tobą, a jeżeli nawet z jakichś tajemniczych i niezrozumiałych dla nas powodów dopuszcza zło, to dlatego, bo jest w stanie wyprowadzić z tego jeszcze większe dobro. Tak mówi święty Paweł, ale tak też mówi starożytny tekst Didache, przypisywany dwunastu apostołom, że miłującym Boga wszystko obraca się ku dobremu. Dopóki jeszcze mamy takie myślenie w sobie, jak wiele my zrobiliśmy, to zawsze gdzieś pojawi się myśl, a co to wszystko jest warte? Ale jeżeli pomyślimy, ile Bóg zrobił przez nas, to zmienia się perspektywa. Abraham, póki nie wiedział, gdzie idzie, to dobrze szedł, bo miał w sobie wiarę. Bo miał w sobie decyzję na to, że chce być wierny Bogu, chociaż go nie rozumiał. Był wierny do końca i się nie zawiódł. A Pan Bóg przez niego dokonał wielkich rzeczy.